Nie zapomnij, dzięki komu stąpasz pewnie. Nie zapomnij, dzięki komu dałeś siebie pierwsze tchnienie. I kto w chwilach bezsilności dawał radość każdym krokom, lub jak Dawid z Goliatem staczał walkę o twe dobro. Nie zapomnij o marzeniach, których jest tak wiele. Staraj się je spełniać, nawet gdy opadną ręce. Choć dla wielu jesteś tylko tą jednostką, lecz dzięki swej pamięci masz siłę większą niż całe wojsko. Każdy chciałby się zatrzymać, by usłyszeć ciszę, ale żeby odpoczywać, trzeba się potrafić myśleć. Wszystkie moje plany dopadają mnie w reminiscencjach, pośród nich niedoszłe pamięć też bywa bolesna. Uczucie bezsilności mówi do mnie, żebym przestał, lecz to wszystko progresuje na to, że ja nie zamierzam. I nie zapomnę o tym, co żyje we mnie w środku. Mam w sobie tyle wiary, że rozwalę mur z betonu.
Nie zapomnij siebie w tej pogoni za marzeniem. Łatwo zgubić się w tym labiryncie złudzeń. Doceń bliskich, przy nich masz swobodę bycia sobą. Dla nich szlifuj swoje dobre strony, a nie znikną.
To pytanie bez odpowiedzi, czego jeszcze brak. Jestem spragniony, bo przed nami przecież cały świat. Jeszcze chcę chwytać jeszcze więcej, dajcie mi jeszcze więcej. Znów wracam do rzeczywistości, o tym nie zapomnę przecież. To już przesądzone, nikt na mnie szykował zmiany. Czas pokazał tych fałszywych, trzymam tylko z ziomalami. Gdzie moje plany? Ciągle zapominam. Miałem być z tobą, znowu odpłynąłem, wybacz, moje życie jest jak wiraż. Wiraż martwych ziomków, najpierw złodziej chwyta w plikach, a potem jest pusto w środku. Na plecach ci wiszą trupy, pozostałości sumienia. Przed tobą jeszcze wiele, tak ci powie matka ziemia. I nic nie zrobisz, moment zawahania. Wracają wspomnienia, a nad tobą oczy Pana. Jak syn marnotrawny wracasz, bo pamiętasz o tym dobrze. To wyobraźnia, ona pozwala zapomnieć.
Nie zapomnij siebie w tej pogoni za marzeniem. Łatwo zgubić się w tym labiryncie złudzeń. Doceń bliskich, przy nich masz swobodę bycia sobą. Dla nich szlifuj swoje dobre strony, a nie znikną. Nie zapomnij siebie w tej pogoni za marzeniem. Łatwo zgubić się w tym labiryncie złudzeń. Doceń bliskich, przy nich masz swobodę bycia sobą. Dla nich szlifuj swoje dobre strony, a nie znikną.